Is the countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me, you like it.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Darth Camillus. Ta gra to oczywiście Pokémon FireRed i kontynuujemy naszą przygodę. Tak jak wam mówiłem, poszukałem tego klucza yy, w tej, w tej willi zrujnowanej. I teraz powalczymy. Yy, Leader Blaine, Winning Trainer z Gary. O, w dupę, Gary już tu był. Dobra, ten gościu nie chce ze mną walczyć, ten też nie? Co jest? Co za maszyna? Aha. Aha, czyli quiz. Nie musimy wcale walczyć. Czy Caterpie ewoluuje w Metapoda? Tak jest. Ale powalczymy, bo chyba można. Tak jest, no to walczymy, walczymy, pewnie, że tak. Walczymy, walczymy. Yy, nie, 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 nie zmieniam. Mam na razie jedną wodną bestię i tego się będziemy trzymać. Ciśniemy dalej. O! Ja też jestem confused. <laughs> Sam się zabił. <laughs> Dobra. Chodzi, walczę z nimi, wiecie dlaczego? Bo yy, chodzi o kasiorkę. Podobno będzie mi potrzebne dużo kasy na Ligę Pokémon. Więc zawsze kasa się przyda. No i level Pokémonów też. Acid Armor, wiem co to jest. Nie, nie robimy miejsca. Tak, nie ucz się tego. To jest nic ciekawego, to tylko... Nie zmieniam, nie, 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 nie. Walczymy dalej. Dobra, następny do golenia. Gdzie jest? Tu jest maszynka. Pobawmy się w ten quiz. Yy, czy jest dziewięć odznak Ligi Pokémon? Nie, jest osiem. Tak. No pewnie, że tak. Dawaj, walczymy, gościu, nie ma czasu.
To Charmanderek taki malutki jeszcze, ale duży ma level. Czemu jeszcze nie wyewoluował? Nie trafiłem. Fuck you. Ale dobra, byłem confused, ale i tak dałem radę. Nie zmieniam dalej. Będzie walka psów. No ale jak? God damn it, fuck you. No. I tak ma być. Idziemy dalej. Tu jest maszynka kolejna. Yy, Poliwag ewoluuje trzy razy. Nie ewoluuje. Sam mu kiedyś wymyśliłem trzecią, trzecie, trzecią przemianę. Ponita mówisz? A spróbujemy ugryźć ją. A, udało się. Tylko miałeś jednego Pokemona, gościu? Nie. Czy elektryczne ataki są efektywne przeciwko ziemnym Pokemonom? Nie są. A, i kliknąłem się drugi raz. Czyli mogę odpowiadać w nieskończoność? Czy to jest bez sensu? Małe niedopracowanie. Ale zanim przejdziemy dalej, jeszcze spuścimy wpierdolczyk super nerdowi Derekowi. A, trochę, trochę walczą tutaj, widzę. Troszkę walczą. Też miałeś jednego Pokemona? Chopie, co z czym do ludzi w ogóle? Eee, czy Pokemony tego samego rodzaju i levelu są i nie są identyczne? Tak. Ale jakie podchwytliwe pytanie. Czy nie są identyczne? Zawsze na testach uważajcie na takie pytania, bo to jest tylko trzy literki, a, a jednak zmienia całą postać. Bo jeżeli są identyczne, trzeba byłoby odpowiedzieć nie, ale że nie są identyczne, trzeba było odpowiedzieć tak. Normalny mindfuck. Człowiek ma wakacje, a musi myśleć. Dobra, jedziemy dalej.
Jeszcze jeden gościu? Myślałem, że już ten. Eee, T M dwadzieścia osiem to Tombstone. Nie. Strzał. Ha, trafiłem. Nie, to, to był naprawdę strzał, bo yy, skąd mam wiedzieć, jaki T M co zawiera? Przecież nie znam ich na pamięć. Water Pulse. Nie, nie zmieniam. Myślę, że wystarczy mi tych ataków na, na tego lidera. Tym bardziej, że mam zamiar go rozwalić tylko Vaporeonem, który... Tak jest, chodź tu. Tak jesteś Blaine, wiem. Nie mam Burn Heala i mi się nie przyda. A ja tutaj mam mocniejszy atak, który zmywa was wszystkich. Czy Ponitę? Nie, dziękuję. Jeszcze jedno surf. Rapidash. Nie, dziękuję. Surf. Tak jest. To wszystkie twoje Pokemony, czy masz jeszcze coś? Nie, masz Arcanine. No to też nie zmienimy. Ale wielkie psisko. Ale też to nic nie dało. Mamy odznakę, tak jest. Łatwo poszło. Najbardziej się chyba męczyłem z Brockiem i z Misty. Z tego co pamiętam, reszta to poszła jak. Idźmy, wyjdźmy stąd i pójdźmy do Pokecentrum. What? Hej, tak, to ja. Bill, znam cię? A, używam twojego systemu komputerowego, no dobra. Yy, czy płyniesz ze mną? No pewnie, że tak. Zawsze jestem chętny na przygody, ziomek. Zium. W dodatku masz bardzo fajny stateczek. Tak. Idziemy zobaczyć Cilio. Mm, dobra, muszę przeczytać, o co chodzi. Wschodzący pretendent do bycia mistrzem Pokémon. Człowieku, ja już jestem tym mistrzem, tylko jeszcze nieukoronowanym. Yy, dobra.
Nie mogą się połączyć z jego systemem. Tak, ja muszę poczekać oczywiście. Ja przy okazji przysługę na drugą wyspę. Tam jest człowiek, który ma Game Corner. Czy mogę mu dostarczyć meteoryt? No pewnie, że tak. E, mam, przecież mam jakąś tą przepustkę. I mam mapę. Dobra. Czyli tutaj musimy skorzystać z Pokecentrum. Przy okazji. Czy działają tutaj, czy mogę tutaj wejść do komputera? Komputer by się przydał, bo bym sobie wymienił Pokemony. Nie można, dobra. Czyli muszę iść na wyspę numer dwa. Coś tutaj jest w tym domku. Nic ciekawego. Jakaś znajdźka. Nope. Dobra, idziemy na wyspę numer dwa. Dopiero jakieś osiem minut nagrania, więc można śmiało. A poczekaj, coś tu na boki jest? Nie. Co tu jest napisane? Nic. Eee, za szybki nurt, żeby pływać. Dobrze. Synek, synek, chodź tu, synek. Tam jest jakaś stara baba, dobra. Tu mamy jakąś znajdźkę. Mamy! Revive. Uwielbiam znajdźki. Cześć. Mhm. Szukam gościa, no ludzie. Chciałem kupić. Co ty tu masz? O, jakie tanie rzeczy. pięćdziesiąt... pięćdziesiąt hapeków za dwieście dolarów? Wezmę tego z dwadzieścia sztuk. I Great Balli weźmiemy troszkę, bo też masz tańsze niż w sklepie. dziesięć. Tak. Dobra. A jakbym chciał coś sprzedać?
Nie, dobra, nic, nic nie sprzedajemy na razie. Co to jest? Co jest tutaj? Skimp and Chomp. Joyful Game Corner. Lostelle ci zginęła. Nie masz Lostelle? Eee, nie przyniosła ci lunchu, jest ładna. Eee, coś jej się na pewno stało. I mam poszukać na trzeciej wyspie. Eee, tu panki. Pankowie, nie wiem jak to się odmienia, czy tak jak Tolkien, czy normalnie. Aha. Dobra. Pójdę ci na tą trzecią wyspę, ziomek. Pójdę, tu nic nie ma. Ale najpierw przejdziemy się jeszcze tutaj. Coś tutaj złapać. Odisha mam. Czy mam już Glooma w sumie? O, Fearow. Nie mam Fearow. Bite. Fuck you. No cztery razy, pięć razy, no god damn it. Ugryź go jeszcze raz. No zabiłem go. Fuck yes. Nie. Dobra, nie mam czasu. Poza odcinkiem. Powiedzcie mi, czy można tu na tych wyspach złapać coś fajnego, jakiegoś, nie wiem, yy, Bulbazaura na przykład, albo... Albo, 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 coś chciałem powiedzieć. Great Ball. A mam Ultra Balla ostatniego, złapmy. No, dobra. Yy, jakiegoś Bulbazaura, nie wiem, Bellsprouta, coś roślinnego, ciekawego. Co tutaj można złapać? Yy, tak. To Vaporeon, no nie widzisz? Głupia babo. Dobra. Yy, idziemy na trzecią wyspę, poszukać tej Lostelle. Bo tutaj nic na razie nie możemy zdziałać. Tree Island poproszę. Yy, dobra. O. Motocykliści.
Gościu. A chcesz wpierdziel? Tu są jakieś palanty. Pewnie, o, jest ich dosyć sporo. Dobra, nie czytam waszych tych. Dawaj, uratuję dupę tym chłopaszkom. Z kofingiem do ludzi, no. Czyż ty sobie żartujesz? Pidgeotto. Chciałem jeszcze podlewelować odrobinę Pidgeotto, ale tutaj chyba na tych Pokemonach nie bardzo mi się to uda, bo, yy, bo normalne Pokemony, czy nawet latające, nie za bardzo sobie radzą z, z tymi Grimerami, Mukami i z innym tym dziadostwem. Dobra, no ale tego pokonał, ale zmienimy go. Następny, dawać mi tu po kolei. Tylko jak w filmach akcji. Zawsze na głównego bohatera wyskakują pojedynczo. Gdyby wyskoczyło dwóch naraz, mógłby sobie nie poradzić, ale jak idą pojedynczo, to bez problemu ich rozwala. I wy macie po jednym Pokemonie? Ta, to, to w ogóle o czym my rozmawiamy? Ja weź to bajtem skończ, żeby nie marnować lepszych ataków na to dziadostwo. Dawaj kasę, szczylu. O, ten jakiś większy byk. I ma Weezinga. Puchu, biedny Weezing. <laughs> Czy chcę zmienić? Nie chcę. Spróbujemy Water Pulsem. Uuu. Uuu. Nie, jeszcze nie trafił. Dobra. Koniec, koniec zabawy. Level pięćdziesiąty. Dawaj kasę. I s-, że tak powiem, uciekli. Ale ja muszę znaleźć... Synek, co jest? Tak. Tak, szukam Lostelle. Poszła w stronę Bond Bridge. Dobra, nie, no to, to jest jakaś wskazówka. Dostałem full restore. Tu jest czerwony domek. On mi mówił, że to jest jego domek. I tak, tutaj są kamienie, czyli ja muszę temu gościowi dać ten meteoryt. Tylko że on na razie ma w dupie meteoryt, bo się zajmuje lostelle. Tu stoi gościu, który wygląda podejrzanie. Na pewno będzie chciał ze mną walczyć.
Aha, nie chciał. <laughs> Myliłem się. Dziewczynko. Yy, poszła do Berry Forest. Czyli będę musiał też iść do Berry Forest. A czy w Berry Forest są jakieś Pokemony warte mojej uwagi? Byłoby miło, gdybyście mi powiedzieli, a ja bym je dla was złapał. Tutaj widziałem fantastyczną znajdźkę. Cynk. Dobra, cynk mi nie interesuje, ale lubię znajdźki, niech będzie. Ty coś wiesz? Eee, dobra, nie, nie, nie chciałem z tobą rozmawiać. Tu baba przy garach. Tu też nic ciekawego. Czyli muszę iść. Co tutaj jest za znak? Bond Bridge. Berry Forest ahead. Tutaj coś jest? Jakaś znajdziunia? Nope. Coś nam nie wylazło. P J. Nie chcę P J'a. Podwójna walka, tak? Z bliźniaczkami. I obydwie mają Clefaire'a na trzydziestym siódmym levelu. Użyj Surf, a ty użyj Rolling Kick. Uła. Co one tutaj porobiły? Jeszcze raz użyj Surf, a ty jeszcze raz użyj Rolling Kick. Co ty robisz w ogóle? Bite. Dobra. Ja jestem mistrzem po... O, Persian! Uuu, Persian. Jeszcze jedno bite go pewnie zabije już. Tak, fucking hell. Dobra, nieważne, złapiemy go kiedy indziej. Cześć. O, jaka rozkoszna pani. I ona ma Bulbazaura. Też chcę Bulbazaura. No Sleep Powdera. <laughs> O fucking hell. Dobra. Ivysaur. It's not very effective, ale niech będzie. Zaraz będziemy kończyć, tylko chciałbym jeszcze znaleźć tą Lostelle. Następny Sleepy Powder. No, <laughs> god damn it. Diglett może da radę. Nie wiem, czy mam jakąś potkę na to.
O Jesus. Pidgeotto, proszę cię. Dobra. Nie, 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 nie. Dobrze, że nie trafił. Dobrze, że nie trafił. Dobra. Co tutaj jest, dziewczynko? Tuber Alex. Tak, tylko że ja śpię. Ale może się obudzę. Spróbujmy, może się uda obudzić. Tak, tylko jeszcze nie trafił atakiem. Dzięki. No jak mogłeś surf nie trafić, no... No właśnie, przecież to zalewa całą planszę, jak mógł nie trafić? Dobra. Krabi. Szkoda, że nie można w tej grze być na przykład takim badassem i, i kraść innym Pokemony. Dołączyć się do zespołu R i przejąć władzę nad światem. To by było dobre. Dobra, pokonałem ją, ale powiedz ty mi... Przegrałaś, ale... Tu jest jeszcze jakiś gościu. Może tutaj się topi nasza lostelle, nie? Tutaj się nie topi nasza lostelle, tu jest Swimmer Tisha. Kinglera masz. Kingler, ta? I lubiłem tego Pokemona. Dobra, już wiem, co tutaj się dzieje. Muszę pokonać jeszcze tą. Ta ma trzy Pokemony. Seriously? Dobra, ale Vaporeon level pięćdziesiąty pierwszy. Niedługo go odeślemy. A weźmiemy jakiegoś... Coś innego weź... No fuck, nie, nie chciałem. Weźmiemy coś... Jakiegoś innego wodnego. Nauczymy go pływać. I będziemy się bawić. Teraz chyba czas podlewelować P J'a, znaczy Pidgeotta. No chodź tu, chcę z tobą walczyć.
O, masz Bellsprouta. Ja chcę Bellsprouta. Daj mi Bellsprouta. Weepinbella też masz? Seriously? Ten alarm, że ma czerwony poziom życia, mnie tak wpienia. Dobra. Tutaj w górkę nic nie ma. Tutaj. Yy, Barry Forest. Ale my nie chcemy na razie chyba tam wchodzić, nie? Znaczy, chcemy, ale w następnym odcinku to zrobimy. Jeżeli wiecie, co można złapać w tym Barry Forest i co warto tam złapać, może tam są jakieś Bulbazaury czy Bellsprouty, no to by było naprawdę bardzo mi potrzebne. To byłbym bardzo wdzięczny za podpowiedzi w komentarzach. Wiem już, jak, co mam zrobić, komu mam dostarczyć ten meteor, ale najpierw musimy znaleźć tą Lostelle, czy jak ona tam się nazywa. To zrobimy w następnym odcinku, nie będę tego robił poza odcinkiem. No i co? Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza i zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki za wszystkie rady. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i cześć.